Zapraszam wszystkich mieszkańców Skierniewic w najbliższy czwartek, 18 grudnia w godzinie 16:30 na płycie rynku przygotujemy, tak jak zwykle, wigilijne spotkanie z mieszkańcami. Weźmie w nim udział, tak jak zawsze, prezydent miasta, który będzie chciał podzielić się z wszystkimi opłatkiem. Nie zabraknie też dobrej muzyki. Trzy młode skierniewiczanki zaśpiewają przepiękne kolendy. Będziemy mogli razem z nimi pośpiewać. Nie zabraknie też dobrego jedzenia, bo przygotowaliśmy tradycyjnie też już tak wigilijne potrawy, czyli pierogi, kapustę z grzybami i wiele, wiele innych smakołyków, z których każdy będzie mógł skorzystać. Opłatka też nie zabraknie, bo wzorem lat ubiegłych to będzie kilkanaście tac, które będziemy roznosili w namiocie, który będzie stał tuż przed Urzędem Miasta Skierniewice. Z nowości w tym roku warto powiedzieć o tym, że wspólnie z harcerzami podjęliśmy taką inicjatywę, aby światełko, betlejemskie światełko pokoju, które dotarło do Skierniewic już jakiś czas temu, przekazać wszystkim mieszkańcom. Nigdy wcześniej nie było do tego okazji, a w tym roku udało nam się zgrać te dwa wydarzenia i w czwartek każdy z mieszkańców Skierniewic, który przyjdzie na spotkanie wigilijne na rynku ze swoim lampionem bądź świecą, będzie mógł takie światło zanieść do siebie do domu. Myślę, że to bardzo fajna i przyjemna nowość, która na pewno tą atmosferę świąt jeszcze bardziej przybliży nam, skierniewiczanom, w czasie tego wyjątkowego spotkania na rynku.